Wkład, jakim gmina Ostrowiec Świętokrzyski, która wspomaga ostrowieckie KSZO na różnych płaszczyznach, w formie dotacji na funkcjonowanie poszczególnych sekcji, działań promocyjnych, udostępnianie obiektów sportowych dla klubu. Miasto Ostrowiec staje się najważniejszym partnerem i sponsorem naszego klubu. Za ten wkład, zrozumienie chciałbym złożyć wielkie podziękowanie dla prezydenta miasta Ostrowca Świętokrzyskiego, pana Artura Łakomca. Po drugie, chciałbym podkreślić rolę samorządu powiatowego, który wspiera nasz klub i prowadzi zespół szkół ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego, w którym trenują i uczą się młodzi sportowcy zasilający szeregi klubu w pomarańczowo-czarnych barwach. Wyrazy uznania dla pani starosty ostrowieckiego, dla starosty ostrowieckiego pani Agnieszki Rogalickiej. Udział huty w życiu naszego klubu. W całej długoletniej historii klub był nierozerwalnie związany z przemysłem hutniczym w naszym mieście. Serdeczne podziękowania za ten olbrzymi wkład składam prezesowi CSA Huta Ostrowiec. Wielkie podziękowania na ręce włodarzy walcowni ostrowieckich za szczególny wkład w rozwój ostrowieckiej siatkówki. Oczywiście podziękowania należą się też wszystkim darczyńcom klubu, dzięki którym możemy sprawnie funkcjonować i poprawiać swoje warunki do trenowania i udziału w rywalizacji wojewódzkiej i ogólnopolskiej. Serdecznie dziękuję za to wsparcie. Należy podkreślić świetne wyniki w rywalizacji wojewódzkiej sportu dzieci i młodzieży w latach 21-23. Zajmowaliśmy pierwsze miejsce w województwie świętokrzyskim, w 2024 drugie miejsce, a w tym roku prowadzimy w tej klasyfikacji. W drodze za dobrymi wynikami idą od 2 lat pieniądze w programie ministerialnym, który wspiera kluby sportowe. Klub Pro. W roku 2024 klub otrzymał kwotę 444 tysięcy złotych, a w tym roku kwotę 330 tysięcy złotych. Kończąc, jako prezes klubu składam wyrazy uznania dla wszystkich obecnych, jak i byłych członków zarządu i komisji rewizyjnej Klubu Sportowego KSZO. Za, podkreślę to, społeczną pracę i poświęcony czas dla rozwoju naszych pomarańczowo-czarnych barw. Dodatkowo szczególne podziękowania dla osób zaangażowanych w organizację 95-lecia powstania klubu, które zostało tak dobrze odebrane przez społeczność sportową naszego miasta w roku 2024. Serdecznie dziękuję za tą pracę. Nowo wybranym władzom życzę owocnej pracy na rzecz naszego klubu, który w tej kadencji, a dokładnie w roku 2029, będzie świętował stulecie swojego istnienia. To jest ogólne sprawozdanie.
Za. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Głosu nie widzę. Stwierdzam, że walne zebranie sprawozdawczo-wyborcze podjęło uchwałę o wyborze zarządu w kadencji 2025-2029. 2025-2029 w następującym składzie, według kolejności zgłoszeń. Karol Szewczyk, Łukasz Witkowski, Mariusz Rokita, Marcin Maliński, Mariusz Łata, Tomasz Leszczyński, Grzegorz Bażant. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z koleżanków i kolegów jest za podjęciem uchwały w następującym brzmieniu?
Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że walne zebranie podjęło uchwałę w przeczytanym brzmieniu. Dziękuję bardzo. Zamykam punkt obrad.
Jeden jest. Pełniłem funkcję prezesa w kadencji 2021-2025. To była dosyć trudna kadencja z kilku powodów. Mieliśmy 95-lecie Klubu Sportowego KSZO. Trzeba było zorganizować z pełną pompą to przedsięwzięcie. Dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się wtedy w to. Dziękuję również wszystkim członkom zarządu, komisji rewizyjnej i osobom, które pomagały przy funkcjonowaniu klubu. W sprawozdaniu już dziękowałem sponsorom, władzom miasta, powiatu. Nie będę się tutaj już powtarzał. Może chwilę o przyszłości. To będzie dosyć trudna przyszłość, jeżeli chodzi o sekcję pływania i piłki wodnej, bo odchodzi po 27 latach pracy Piotr. Chciałem mu też podziękować serdecznie za wkład pracy, który wniósł w rozwój klubu na tej działce pływacko-waterpolowej. To nie jest łatwy kawałek chleba, bo widziałem te spotkania z trenerami, bo widziałem zawody, które trzeba było zorganizować rangi ogólnopolskiej, wojewódzkiej. Dodatkowo, jak wspominał, praca w województwie, w Polskim Związku Pływania. Także Piotr, jeszcze raz bardzo dziękuję za tą pracę. Mam nadzieję, że nie odchodzisz od nas, że znajdziemy dla Ciebie jakieś miejsce w klubie i dalej będziesz swoim doświadczeniem tutaj nas wspierał, jeżeli chodzi o te dwie dyscypliny szczególnie. Chciałem podziękować Grzegorzowi Bażantowi, który pracował, jak to się mówi, u podstaw, czyli przygotowywał wszystkie spotkania zarządu i protokołował te zebrania, bo to też bardzo ważna praca i bez tego nie może się żadne stowarzyszenie, że tak powiem, nie może funkcjonować. Grzegorz też był odpowiedzialny za kontakt z sądem, za zmianę w KRS-ie, dosyć liczne były, także dziękuję za tą pracę. Z tego miejsca też chciałbym podziękować jeszcze byłym członkom zarządu, przede wszystkim wiceprezesom do spraw boksu, Łukaszowi Dybcowi, Łukaszowi Norowskiemu za wielki wkład pracy. Ale jest jeszcze jedna osoba szczególna, której też chciałem podziękować, to jest Karolina, z którą na co dzień się kontaktowaliśmy też, jeżeli chodzi o dokumenty. Także sekcja boksu tutaj przechodziła liczne zmiany, ma nowego wiceprezesa. Liczę na owocną współpracę z panem Tomaszem.
Piłka ręczna jest, można powiedzieć, w niezmienionym składzie, chociaż Karol będzie w trudniejszej sytuacji, bo nie będzie miał wsparcia Tomka w zarządzie. Z tego co wiem, to Tomasz sam zrezygnował z funkcji w zarządzie. Ustalili tak sobie na swoim wewnętrznym spotkaniu. Karol sam będzie musiał się borykać z problemami ręcznej, a też ich nie brakuje. I to będą też na pewno pewne wyzwania przez ten okres tego czterolecia. Jeżeli chodzi o siatkówkę, zostaję sam tutaj, jeżeli chodzi o pracę w zarządzie, ale nie jestem sam tak naprawdę, jeżeli chodzi o pracę w sekcji, bo mam dobrych trenerów, którzy nam tutaj pomagają w prowadzeniu tych wszystkich tych drużyn i grup młodzieżowych. Rafał Soboń, który jest mózgiem marketingowym, operacyjnym i dyrektorem w klubie, w sekcji, przepraszam. Chciałem też podziękować Piotrkowi Składanowskiemu, który tu jest dzisiaj z nami na spotkaniu, bo on też bardzo mocno angażuje się w pracę sekcji młodzieżowych i w zasadzie system, który obowiązuje u nas, jeżeli chodzi o transfery, to właśnie on, Rafał i Piotr Brodawka tutaj opanowali i dajemy radę z tym trudnym systemem. A teraz o tym, co byśmy chcieli zrobić. Tak jak tu już tu wiele osób mówiło, przed nami stulecie klubu. Tak się składa, że akurat na koniec naszej kadencji będziemy świętować to stulecie i na pewno ten zarząd i ci ludzie będą musieli zorganizować to stulecie. Ja na ostatnim zarządzie o tym rozmawiałem i mówiłem, że nie da się tak tego zrobić jak 95-lecia, że się zbierzemy miesiąc, dwa przed, skrzykniemy się i się pewnie uda, jak się udawało. Trzeba będzie włożyć dużo pracy. To stulecie musi być godne. To nie może być sala kina Etiuda na 400 osób. To musi być hala KSZO z pełną pompą, piękną sceną, z występami zespołów zaproszonych, wszystkich sportowców, którzy przez te lata reprezentowali barwy KSZO, trzeba docenić, trenerów, działaczy. To będzie to na pewno wyzwanie organizacyjne w dużej mierze oparte na finansowaniu, dlatego tutaj będziemy szukali finansowania tej imprezy i już to trzeba zacząć robić. Jak nie w tym roku, to na pewno w następnym, bo nie da się tak przez chwilę wszystko ogarnąć finansowo i nagle to się ma spiąć. Będziemy chcieli kolejne pozycje literatury o KSZO wydawać. Kolega Waldek Frajczak, który nam napisał w zasadzie wszystkie monografie, jest gotowy, ale tutaj Michał Broda ma świetne pomysły, jeżeli chodzi o dodatkowe pozycje. Nie będę zdradzał tytułu, bo są na razie w wersji roboczej, ale na stulecie to będzie kilka ciekawych pozycji oprócz tej tradycyjnej książki, która ma powstać.
No i myślę, że przede wszystkim praca u podstaw. Deklarujemy tutaj, że na stulecie będziemy grali w wyższych ligach. Mówię tutaj nie tylko o naszym klubie, ale przede wszystkim o klubie piłkarskim, który mocno wszedł do przodu, jeżeli chodzi o drugą ligę. Tylko pamiętajcie, drodzy Państwo, tu przestroga, bo ja tą przestrogę mogę udzielić wszystkim, jako osoba, która była zaangażowana w siatkówkę na najwyższym poziomie. Pierw warunki organizacyjne i finansowe, potem awanse. I gra w tych wyższych ligach. Bo bez tego nikomu nie polecam tego, żeby się za to brał, bo potem mogą być duże kłopoty z tego powodu. Więc zbudujmy klub na tyle silny organizacyjnie i finansowo, żebyśmy mogli w przyszłości spokojnie zadbać o to, że nasze gry zespołowe są klasę wyżej. Nasi indywidualni sportowcy, tutaj najbardziej liczę oczywiście na pływaków, na bokserów, bokserki przede wszystkim, bo mamy świetne dziewczyny tutaj, które zdobywają medale Mistrzostw Polski i reprezentują nasze barwy narodowe. Chodzi też o piłkę wodną, która wreszcie po latach ciężkich może odbuduje się i może nasi chłopcy zostaną tutaj, zaczną grać i zdobywać znowu medale Mistrzostw Polski seniorów. Także wiele wyzwań przed nami. Liczę na Waszą pomoc, bo tak naprawdę jak patrzę na tej sali, to są sami trenerzy i osoby od zawsze związane z klubem. Także wiele wyzwań. Dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję, że mnie wspieracie. I obiecuję Wam, że przez te 4 lata będę ciężko pracował na to, żeby już w 29 roku stuletni klub barwił się w pomarańczowo-czarnych barwach ślicznie, żeby trochę złota tam poprószyło te barwy. I mamy nadzieję, że doczekamy tego wszyscy w zdrowiu. Ale składam jeszcze jedną deklarację i to jest też ostateczna deklaracja, że w 2029 roku to będzie moja ostatnia kadencja prezesa. Nie będę już się ubiegał o fotel prezesa Klubu Sportowego KSZO. Zostałem nim w 2019 roku, więc 10 lat, jeżeli dotrzymam to w zdrowiu i nic się nie wydarzy, uważam, że to jest okres bardzo długi. Nie wiem, czy któryś z prezesów ostatnio tyle wytrzymał. Trzeba byłoby policzyć. I trzeba już myśleć, żeby namaścić młodego człowieka, żeby był chętny do pracy i żeby tutaj poprowadził nasze KSZO w kolejne piękne lata rozkwitu i mam nadzieję, że tak się stanie. Także jeszcze raz dziękuję Państwu za zaufanie i do pracy. Dziękuję.
Gminy.
Podziękować odchodzącemu prezesowi Piotrowi Węglewiczowi, podziękować jako koledze z zarządu, podziękować jako osobie, która tutaj swój wkład przez te 27 lat w sport ostrowiecki włożyła. Natomiast nowym władzom klubu chciałbym życzyć powodzenia. Nowe, po części stare władze sprawdzone, osoby nowe, które też mają kontakt ze sportem, także jesteśmy pełni spokoju, że to wszystko będzie dobrze funkcjonowało. Dziękuję.